Cześć skarby, lecimy z tematem, kochani, bo jest dosyć późnawo dzisiaj. Słuchajcie, obudziłam się dzisiaj z takim potężnym bólem głowy, że po prostu nie byłam w stanie od samego rana w ogóle chwycić kart do rąk. Ale okej, słuchajcie, tabletki działają cuda, że tak powiem, tutaj już delikatnie to wszystko przechodzi. A więc, moi drodzy, startujemy, lecimy i baranek, co dziś? Słuchajcie, jeżeli chodzi o barana, nie wiem, macie dzisiaj jakiś smutek, jakiś żal, jakieś wspominki, słuchajcie, rzeczy, które faktycznie mogły być dla Was niefortunnie ułożone, czy też niefortunnie się potoczyć. A to jest taka karta bardzo mocno mówiąca nad płakaniem, nad rozlanym mlekiem, czyli za tym, co już było, co się skończyło. Pod kątem emocjonalnym jesteśmy zdołowani, ale i też jednocześnie ta karta, kochani, bardzo często wskazuje też na taki stan, w którym dołujemy się sami z jakiegoś powodu, czyli że załóżmy w emocjach, w uczuciach nie do końca dobrze nam się wiedzie, no to my na przykład sobie wciskamy do głowy, mi to nigdy w życiu nic nie wychodzi, ja to generalnie jestem do niczego, mi w miłości już nic fajnego się nie wydarzy. Więc możecie sobie samoczynnie ten klimat narzucać, ale możecie, moi drodzy, ogólnie złapać emocjonalnego doła z różnych powodów. Co dzisiaj zmierza do byka? Słuchajcie, karta jakichś głębokich podsumowań, słuchajcie, dotyczących tak naprawdę wielu rzeczy. Nie będziemy tutaj jakby teraz rozkminiać, czego to się może tyczyć, bo dla wielu z nas to mogą być zupełnie różne sytuacje, ale faktycznie mamy kartę rozstrzygnień, podsumowań, rozważań, moi drodzy, decyzji, bo to jest taka karta mówiąca, słuchajcie, o tym, czas najwyższy wreszcie coś tutaj zrobić, czas najwyższy podjąć jakąś decyzję, czas najwyższy, nie wiem, klarownie spojrzeć na jakieś, powiedzmy, sprawy. Co niektórzy mogą zająć się sprawami urzędowymi, papierologicznymi, finansowymi, kochani, gdzieś odwiedzać różne osobowości, które zajmują się jakimiś urzędowymi klimatami, ale to też jest karta odrodzenia, czyli, moi drodzy, być może po jakimś takim podsumowaniu, czy też jakiejś sytuacji, w której, słuchajcie, wreszcie w dniu dzisiejszym nastąpią jakieś, powiedzmy, w waszych nawet głowach, bo to nawet nie chodzi o to, że pomiędzy wami a kimś, ale w waszych głowach jakieś takie konkretne, słuchajcie, jakieś przemyślenia czy też decyzje, następuje moment odrodzenia. Więc co niektórzy z was również będą się odradzali, wznosili się, kochani, tak jakby lepiej, takie lepsze samopoczucie mogłoby dzięki temu wszystkiemu przyjść. Co zmierza do bliźniąt dzisiaj? Słuchajcie, u bliźniąt skupienie się na pracy, skupienie się na finansach, skupienie się na planach, na inwestycjach, słuchajcie, otrzymanie być może jakiejś propozycji zawodowej, być może propozycji jakiegoś planu, który należałoby rozważyć. Może dostaniecie jakąś informację, wiadomość, może dostaniecie zastrzyk gotówki, może kupicie sobie coś albo ktoś Wam coś sprezentuje. Bynajmniej wchodzicie w posiadanie czegoś. To może być, kochani, naprawdę wiedza, informacja albo przedmiot rzeczowy, czy też kasa, czy cokolwiek innego. Ale to też mogą być takie rzeczy, o których mówię, że załóżmy, macie dzisiaj informację od kogoś, słuchaj, a co byś powiedział, czy powiedziała, gdybyśmy na przykład w weekend zrobili to czy to. Czyli wchodzicie jakby w taki stan, w którym Rozmyślacie nad jakimiś planami, załóżmy nad jakimiś ruchami, tak, inwestycjami, być może, kochani, kupnem czegoś, tego typu klimaty. I czas bardzo stabilny i bezpieczny dla Was. Co zmierza do raka? Jeżeli chodzi o raka, kochani, Wy tutaj macie szansę na coś naprawdę mocno poważnego. To mogą być też deklaracje, które w Waszym kierunku popłyną, moi drodzy, bo być może ktoś bardzo poważnie o Was myśli, bardzo poważnie z Wami coś chciałby zrobić, zbudować, zaplanować, czy też również właśnie zainwestować. To są poważne, słuchajcie, propozycje zawodowe, czy też w ogóle to, że jakaś fajna szansa przed Wami na jakieś zmiany zawodowo-finansowe się pojawia. Więc całkiem możliwe, że moi drodzy, gdzieś w głowie myślicie na ten temat, czy to przyjąć. Słuchajcie, oferta jest naprawdę intratna, bo ona faktycznie pokazuje, że wiele rzeczy może się zmienić na plus w Waszym życiu, więc ja, jeżeli coś takiego ktoś z Was, drogie raki, ma, radziłabym brać. Jeżeli myślicie tutaj nad samorozwojem, bo to niekoniecznie musi przyjść z zewnątrz, ale to może być Wasza myśl. Chciałbym stworzyć dla siebie szansę, tak, na lepszą pracę i tak dalej, i tak dalej, nie wiem, założyć firmę, co by to nie było, no to karty również by pokazywały, skorzystaj z tego, bo to jest dobry pomysł, więc tutaj, kochani, idziemy po całości. Co zmierza do lwa? Jeżeli chodzi o lwa, moi drodzy, lew jest dzisiaj podejrzliwy, lew jest dzisiaj niestabilny, lew nie ma pewności co do jakiegoś tematu czy człowieka. Słuchajcie, no coś Was generalnie od środka męczy, nie macie takiej pewności i stabilności w danej tematyce. Karta, słuchajcie, mówiąca o tym, no coś mnie, kurde, niepokoi, coś mnie męczy od środka, nie mam pewności w danym temacie. Możecie, kochani, bawić się w kogoś, kto będzie chciał rozkminić zagadkę, czyli bawimy się w szpiega, bawimy się w kogoś, kto próbuje dociec, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. I oczywiście alternatywnie, drogie lwy, jeżeli to nie Wy macie takie zapędy, to wiedzcie o tym, że ktoś w Waszym otoczeniu może takie właśnie klimaty w Waszym kierunku po prostu mieć zarysowane we własnej głowie. I karta plotek. Może, słuchajcie, jakieś plotki do Was dotrą, może ktoś plotkuje na Wasz temat, nie mam bladego pojęcia, bo to jest takie roznoszenie pewnych treści poza plecami. Albo Waszymi, albo Wy robicie to, powiedzmy, no dyskutujecie o jakiejś tam Zośce, a Zośka o tym na przykład nie wie. Co zmierza dzisiaj do panny? Słuchajcie, u panny jest jakaś karta zakończenia definitywnego pewnych spraw, kończycie z czymś, co to jest i co to może być, to ja już tam, drogie panny, nie wiem, ale przedstawia się to tak, że definitywnie zakańczam ten temat, nie wracam dwa razy do tej samej rzeki, już kończę z czymś, już nie muszę do tego wracać, zakończyłam jakiś trudny okres, zakończyłam projekt, zadanie, nie wiem, kończę dyskusję na jakiś temat, tak? Nie wiem, kochani, ale karta śmierci z reguły pokazuje zakończenie czegoś definitywne, nie wracanie do pewnych rzeczy i jakby bardzo głęboką chęć transformacji czegoś, czyli w sytuacji takiej ja muszę coś zmienić w swoim życiu, tak dalej być nie może. O, to jest dokładnie, kochani, tego typu przekaz i gdzieś ta transformacja, odrodzenie Was samych, zmiana myślenia, zmiana podejścia do pewnych spraw może się u Was dzisiaj pokazać. Waga.
Jeżeli chodzi o wagę, słuchajcie, Wy dzisiaj macie poczucie braku, powiedziałabym być może drugiej osoby. Tęsknota się tutaj bardzo dużo uruchamia, bo pokazuje się karta, słuchajcie, no dwojga ludzi tutaj, którzy, kochani, gdzieś bardzo mocno są ze sobą połączeni, mam takie poczucie i wrażenie, ale czegoś nie ma w tej relacji, brakuje czegoś, być może kontaktu, może brakuje, słuchajcie, styczności z tą osobą i mogą być wagi, które w dniu dzisiejszym odczuwają brak. Brakuje mi ciebie, brakuje mi kontaktu z tobą, brakuje mi widzenia ciebie, czuję niedosyt czegoś. Oczywiście to jest dla jednych, nie wszyscy oczywiście tutaj muszą, słuchajcie, tęsknić za drugą osobą, ale to też może być po prostu poczucie braku czegokolwiek, tak? Nie wiem, nie mam, brakuje mi czasu, brakuje mi, słuchajcie, siły na coś, nie mam na coś kasy, coś się nie rozwija, brakuje mi wiadomości, informacji, kochani, nie wiem czego, ale jest to poczucie braku. Słuchajcie, w większości przypadków karta ogólnie, chociaż ja tego tak nie czuję dzisiaj, ale może pokazywać nie mam pieniędzy, tak? Krótko mówiąc, kurczę, miały być, nie ma. Mam budżet pusty, skarbonka, słuchajcie, wyschła do cna. No i tutaj, no niestety, słuchajcie, tej gotówki może po prostu zwyczajnie nie być, czy też, nie wiem, jakiejś sytuacji zawodowo-finansowej, bo ogólnie 5 monet właśnie pokazuje brak kasy. Ale ja tego tak nie czuję, kochani. Ja mam takie wrażenie, że tutaj będzie Wam czegoś brakowało, ale nie akurat pieniędzy, tylko, słuchajcie, czegoś zupełnie innego. No tylko pytanie właśnie czego. Wiecie o tym, że czegoś nie ma, że to jest totalny brak i Wy to bardzo mocno możecie dzisiaj odczuć. Skorpiony. Jeżeli chodzi o skorpiona, słuchajcie, skorpion się waha w jakiejś decyzji, w jakiej nie ma bladego pojęcia, nie wiecie czegoś. Przede wszystkim macie opaskę na oczach i nawet gdybyście chcieli coś wiedzieć albo coś zrobić, czy podjąć jakieś decyzje, a karta wskazuje na to, że Wy nie jesteście w stanie czegoś przewidzieć, nie jesteście w stanie czegoś zobaczyć, no bo krótko mówiąc, kochani, macie zacieniony umysł albo jakaś sprawa nie jest na tyle klarowna, żebyście mogły to zobaczyć, a tym samym mieć pewność, czy w prawo, czy w lewo. Jest opcja wahania, ktoś nie podejmuje decyzji. Oczywiście skorpiony to jest tak, że to możecie być Wy w takiej pozycji, nie wiem, co mam zrobić, waham się, co sądzić, co myśleć, jaką decyzję podjąć, ale również oczywiście ktoś w Waszym otoczeniu, być może za sprawą Waszej osoby, waha się, co ma dalej robić, waha się, co ma dalej myśleć i jaką decyzję podjąć. Tak? Więc miejcie to, kochani, też na uwadze i Wy możecie to dostrzec, że tamta osoba jest taka zmienna, raz tak, raz siak, bo to jest też, kochani, zmienność pewnych decyzji, zmienność nastrojów, więc być może Wy albo ta osoba tą zmienność właśnie swoich podejść, czy zdania, czy nastrojów będzie dzisiaj mieć. Strzelec.
Jeżeli chodzi o strzelca, kochani, dzisiaj u strzelca coś się pierdyknie, coś się sypnie, moi drodzy, nie wiem o co tu może chodzić. Leci wieża i krótko mówiąc bęc, tak? Słuchajcie, wieża, ja tą kartę akurat powiem Wam szczerze, czasami bardzo lubię, to znaczy dlaczego? Dlatego, że kochani, my wiemy czasami, że są pewne sprawy, które i tak już nie funkcjonują. I krótko mówiąc, kiedy ta wieża w końcu runie, przyznam szczerze, że przychodzi taki moment oczyszczenia, bo my już kurczowo nie trzymamy czegoś, co jest do dupy, tylko już pozwalamy na to, żeby to padło i żebyśmy mogły zacząć pięknie budować coś nowego. Dla przykładu, słuchajcie, no pies staranował mi pół ogrodu i co zrobiłam ja? No zamiast usiąść i płakać nad rozlanym mlekiem i jakby zadowalać się zgliszczami po moim psie, to stwierdziłam, nie, rozpieprzę to jeszcze bardziej, czyli do zera i zbuduję sobie nowe. I słuchajcie, i mam taki mega power w tym budowaniu, że więc, moi drodzy, może tutaj właśnie o to chodzi. Ale ta wieża leci, kochani, no jest tutaj coś nie halo. Ewidentnie, słuchajcie, nie wiem, ja mam tutaj dwa ptaszki, więc nie wiem, czy może tu chodzi o Was i o kogoś jeszcze. Może, tak? Gdzie tutaj, słuchajcie, no jeden dostaje ostro po tyłku, nie mam bladego pojęcia, to znaczy no po tyłku. No i coś tutaj trzeba być może w relacjach, kochani, pozmieniać, coś zrobić, bo tutaj ewidentnie no może się dotyczyć tego, ale oczywiście niekoniecznie. No bynajmniej wieża leci, kochani, i coś trzeba z tą wieżą machnąć, zrobić. Koziorożec. U koziorożca, moi drodzy, czas bardzo sporej energii, bardzo dużo entuzjazmu, bardzo dużo siły, zapału i pasji do czegoś. Dzisiaj, kochani, naprawdę jesteście na wysokich obrotach, mega power w koziorożcu dzisiaj jest. Oczywiście, jeżeli to nie jest Wasza karta osobowa, no to całkiem możliwe, że jakiś, nie wiem, przedstawiciel płci przeciwnej, tak bym to może ujęła, tutaj gdzieś w Waszym kierunku, kochani, może dzisiaj podążać. Mieć Was na tak zwanym, kochani, celowniku, próbować tutaj z Wami być może jakieś plany poustawiać czy coś takiego. No bynajmniej jest energia, jest moc, jest power, jest siła, słuchajcie, jest chęć lgnięcia do przodu, jest chęć wdrażania czegoś w swoje życie, kochani, tego, co wy byście chcieli albo to, co sobie postanowicie. No jest ogień. Dzisiaj po prostu, kochani, no energia w koziorożcu jest na maksa. Wodnik. Jeżeli chodzi o wodnika, kochani, Wy rozpoczynacie nową drogę, jakakolwiek by ona nie była. Czy to są nowe prace, nowe, słuchajcie, plany, nowe przedsięwzięcia, nowe życie, nowe romanse, słuchajcie, nowe życie, przeprowadzki, wprowadzki, rozpoczęcie czegoś od nowa. Nie wiem, co to może być, ale rozpoczynacie nową ścieżkę życiową, tak? Myślę, że taką, którą tutaj wodniki być może bardzo chciały. Bo raczej nie czuję tutaj takiej energii, gdzie Wy jesteście do tego zmuszone, tylko raczej taką, gdzie Wy bardzo tego byście chciały.
I ta nowa ścieżka, kochani, przed Wami się otwiera, zaczynacie coś od początku, zaczynacie od zera, zaczynacie budować swoje życie po swojemu, być może z zupełnie nową osobą, być może ze starą osobą, kochani, ale jakieś nowe plany tutaj powstają. Jeżeli czegoś nowego nie zaczniecie albo coś nowe do Was w tym dniu nie przyjdzie, no to karta będzie symbolizowała po prostu Wasz dobry nastrój, bo to jest zawsze taki czas, w którym jesteśmy optymistycznie do czegoś nastawieni, wręcz jesteśmy w głupkowatym, radosnym nastroju. No i rybka. Jeżeli chodzi o rybę, słońce. Kochani, i tutaj już nawet nie będę za dużo dyskutowała o karcie. Karta słońca pokazuje optymizm, radość, spełnienie, zadowolenie, słuchajcie, klarowność myśli, słuchajcie, uśmiech na twarzy, nie wiem co tam jeszcze, gorące, ciepłe uczucia, bardzo dużo energii i chęci do wszystkiego. Słońce to zawsze jest słońce, kochani, jest po prostu moc, jest power. I uśmiech, i radość, i wszystko, co tylko byście nie chcieli, więc ten dzisiejszy dzień naprawdę może się optymistycznie i słonecznie, kochane, drogie ryby, dla Was potoczyć. Słońca moje, tyle ode mnie na ten moment. Idę zrobić sobie mocną kawę, żeby tutaj, kochani, jeszcze bardziej postawić siebie na nogi, a tymczasem wszystkim życzę przecudownego dnia, buziaki.